Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Rafał Nawrot, jestem ambasadorem marek Campari Group. E, zatem dzisiaj jestem brand ambasadorem marki Appleton Estate.
Okej, to w takim razie rozumiem, że to jest kilka marek.
E, tak, ale rum jest tylko jeden.
Rum jest jeden. No to co wyróżnia wasz rum na tle innych rumów na świecie, całym świecie?
O, jest kilka takich wyróżników. E, sam fakt tego, że jesteśmy drugim najstarszym rumem na świecie, to jedno. Jednakże e, chodzi głównie o miejsce, w którym ten rum jest robiony. Francuzi mają na to piękne słowo, które często przyporządkowują winom czy koniakom i nazywa się terroir. Terroir, czyli gliba, gleba, klem, klimat, e, wszystko to, cała otoczka, która panuje w miejscu, gdzie produkujemy nasz rum. Nie skupujemy trzciny cukrowej. Cała jest hodowana tylko i wyłącznie na naszej posiadłości. To jest więcej niż dziesięć tysięcy akrów uprawy trzciny cukrowej. E, jesteśmy jedną tylko i wyłącznie z sześciu destylarni, które tworzą obecnie rum na Jamajce. Kiedyś było ich znacznie więcej. Ale myślę, że oprócz terroir istotną rolę odgrywają również ludzie. I tutaj również jesteśmy bardzo wyjątkowi, ponieważ za to, co trzymam w ręce, za D N A tego, co możemy spożywać, odpowiada kobieta. Jest to pierwsza kobieta w świecie alkoholi, która sprawuje ten bardzo taki, można powiedzieć, wyniosły tytuł Master Blendera. To ona komponuje ten trunek, to ona odpowiada za jego powtarzalność, to ona sprawia, że gdziekolwiek jesteśmy na świecie, możemy się cieszyć smakiem i aromatem, który jest powtarzalny. Nazywa się Joy Spence. E, została zatrudniona w naszej destylarni w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku jako Master Chemist, a ówczesny Master Blender, Owen Tulloch, zobaczył w niej ogromny potencjał. Zobaczył też przede wszystkim talent organoleptyczny, taka łatwość w wyłapowaniu i nazywaniu różnych smaków i aromatów, które ona posiada. dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, Joy Spence została pierwszą w świecie alkoholi kobietą Master Blenderem. Jest nią do dzisiaj.
Piękna, piękna historia. Jak byście w takim razie wraz z Master Blenderką przekonali wszystkich tych, którzy nigdy nie pili jeszcze rumu, do tego, żeby zaczęli?
Hmm. To jest tak naprawdę to, co robimy tutaj na festiwalu. Po prostu dajemy im spróbować. Spróbuj. Po prostu spróbuj. Nie patrz na to jako kategorię, czy to jest rum, czy to jest whisky, czy jakikolwiek inny alkohol. Po prostu spróbuj. Zamknij oczy i spróbuj. Jeżeli ci smakuje, super. Jeżeli nie, szukaj dalej swojego smaku. Bo ja głęboko wierzę, że nie ma złego rumu. Jest tylko taki, który może nam nie smakować.
Okej. Wrocław stolicą rumu w Polsce.
Tak, zdecydowanie.
Dlaczego?
Dlaczego? Rum Love Festiwal. Lepszej odpowiedzi nie mogę mieć na ten temat. Jest to trzecia edycja festiwalu. Widać zaangażowanie ludzi. E, szczerze, podróżuję wiele po Polsce, zwiedzam wiele festiwali, na wielu z nich się pojawiam też jako wystawca. E, ten festiwal chyba lubię najbardziej.
Ze względu na organizację, ale też ze względu na ludzi, którzy się tutaj pojawiają, bo to są ludzie, którzy chcą wiedzieć więcej o kategorii rumu. Oni nie są tutaj z przypadku. Kategoria rumu jest dosyć enigmatyczna, jeżeli chodzi o w ogóle kategorię nie tylko alkoholi, ale przede wszystkim tym brown spiritów. Znamy whisky, bardzo lubimy whisky jako Polacy. Rum to jest kolejna rzecz, w którą zaczynamy się zagłębiać i to mi się bardzo, bardzo podoba. Ludzie przychodzą, pytają, szukają wiedzy, degustują, szukają swoich smaków, ale przede wszystkim je odkrywają. Odkrywają ten fantastyczny świat rumu, który jest produktem z trzciny cukrowej, mogącym być robionym na całym świecie, jednakże daje to ogromne spektrum różnorodności, bo rum pochodzący z różnych miejsc inaczej smakuje.
A masz jakieś ulubione miejsca we Wrocławiu? Może?
Eee, ale pytasz o jakieś bary, lokale?
E, ogólnie.
Ogólnie, ulubione miejsca. Jeśli chodzi o Wrocław, mam takie miejsce, które jest moim ulubionym. Eee, generalnie bardzo lubię Wrocław. Mieszkam, no, dla mnie już niedaleko stąd, bo dwieście kilometrów tylko i wyłącznie, ale podróżując po Polsce dwieście kilometrów w ogóle nie robi ci różnicy. Mam takie miejsce i jest to Rumbar. Na, na pasażu Pokojhof.
A dlaczego ty się tym zajmujesz?
To jest taka ciekawa historia, no bo przyszedłem na chwilę, zostałem na dłużej, teraz mówią mi, panie brand ambasadorze. E, natomiast e, nie aplikowałem na to stanowisko. Ja cały czas mówię ludziom, że ta praca wybrała mnie. Ktoś mnie polecił, ktoś zadzwonił, ktoś zaprosił i tak jestem.
Okej. To co byś jeszcze chciał powiedzieć wszystkim tym, którzy no, którzy tutaj na ten festiwal do, dotrą jeszcze może dzisiaj albo jutro?
No dziś i jutro jeszcze jest dużo czasu, żeby dotrzeć, naprawdę. E, polecam każdemu, żeby po prostu próbować, rozmawiać i uczyć się wzajemnie od siebie, ale nie tylko rozmawiać z wystawcami, rozmawiać sami z sobą i dzielić się swoimi spostrzeżeniami. Bo w degustacji mocnych alkoholi ja uważam, że to, co my wyczuwamy, jest mocno subiektywne. Dlatego najpiękniejsze w rozmawianiu o mocnym alkoholu jest to, że o nim rozmawiamy.
Okej. A teraz jakbyś, oczywiście już to wspominałeś, ale jakbyś teraz po prostu w tej sekundzie pomyślał właśnie Rum Love Festiwal, to, to, to co czujesz?
Szczęście.
Cześć. Okej.
Tak, tak, dosłownie. Jakbym miał w trzech słowach opisać, to powiedziałbym fun, fun, fun. Po prostu. Zawsze od trzech lat, zawsze, można powiedzieć już zawsze. Lubię tutaj być, e, lubię tutaj przyjeżdżać, lubię spotykać się z tymi ludźmi, lubię opowiadać im o rumie i daje mi to szczęście. Daje mi to dużo zabawy, przyjemności.
Kobiety i rum?
Kobiety i rum? Oczywiście. Rum zawsze zimny, kobiety zawsze gorące, nigdy odwrotnie.
Ale mogą pić kobiety spokojnie rum i, i go lubić?
Oczywiście. Oczywiście, że tak. E, mamy naprawdę mnóstwo styli rumów, nie tylko jeśli chodzi o ich pochodzenie, czy hiszpański, angielski, czy, czy francuski. To jest bardzo łatwa droga do tego, żeby sobie rumy skojarzyć, żeby sobie je przyporządkować. E, natomiast według mnie styl rumu odpowiada, za styl rumu odpowiada przede wszystkim kraj jego pochodzenia, czyli to, gdzie jest robiony, jak jest robiony i myślę, że kobiety również mogą znaleźć coś dla siebie.
Dziękuję.